Milus, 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 Milus.
Akcja dwa zeta wjeżdża na bicie. Piszcie w komentarzach, co myślicie. Grafa za dwa zeta to nie bajka. Seba i Joe łapią za Majka. Patrzaj na sąsiada, już zazdrości. Obczaj ten procesor, nie ma litości. No i ekstra, hiperpłyta główna. Z naszą akcją nikt się nie równa. Akcja dwa zeta, co myślicie? Mietek i Joe są w zachwycie. To co kiedyś się nie liczy. Świetne ramy mamy na dzielnicy. Konkurs mamy. Niezła gratka. W grę wchodzi plecak, mysz i podkładka. Taki konkurs się nie zdarza. Piszcie swoje zwroty w komentarzach. Zapraszamy za tydzień. Mocny komputer kropka p l.